Hej, Mieczka, z tej strony Piper i dzisiaj będzie środowa aktualizacja i przepraszam, że nie zrobiłam aktualizacji, jak dodali te nowe Araby, ale jakby jeśli będziecie chcieli, to mogę wam nagrać jakby chody tych Arabów, jak się go prowadzi na tym nowym jakby kantarze. <laughs> Nie pamiętam, jak to się nazywało. I jeszcze raz przepraszam. A dzisiaj mamy nareszcie zadania z fabułą. I jakby ja nie wyczekiwałam fabuły, bo nadal jeszcze nie skończyłam, ale wiem, że dużo graczy bardzo chciało fabułę i pozdrawiam śmigłowiec, który pewnie słyszycie. Trzeba jej zamknąć okno. Dobra, zamknęłam okno, więc teraz przejdźmy do aktualizacji. Nowe zadanie fabularne, ratowanie Frippa. Gotowa na przygodę? Nasz kosmaty niebieski przyjaciel bardzo potrzebuje pomocy. Współpracuj z jeźdźcami duszy, by uratować Frippa przed niepewnym losem. Fripp potrzebuje twojej pomocy. Jeźdźcy duszy muszą się pośpieszyć, by ocalić Frippa. Nasz przyjaciel już od jakiegoś czasu leży nieprzytomny w swoim pokoju pod sekretnym kamiennym kręgiem, a jego stan wciąż się pogarsza. Bez jego mądrości równowaga pomiędzy Jorvikiem a Pandorią jest zagrożona. Dlatego też trzeba wezwać magicznie nieuzdolnionych mieszkańców Jorviku i ruszyć do wyścigu z czasem, by uratować Frippa, zanim całkiem zniknie. Przygotuj się na wciągającą misję, która rozegra się na całej wyspie. I teraz jak już to przeczytałam, to pewnie odcinek będzie długi. I tak, by rozpocząć to zadanie ratunkowe, porozmawiać z Mają w Moorland. Szybko, mamy mało czasu. I żeby ogólnie mieć to zadanie, to trzeba być jeźdźcem duszy i ukończyć wyprawę światła. No ja to mam. Tak, zaktualizowali wygląd Frippa. I w następnym tygodniu w warsztacie w Farach pojawią się nowe możliwości recyklingu i tworzenia. Weź udział w recyklingowej rewolucji. Kuchenne rewolucje. Dobra, to Piper, nie siadaj z tego konia. No tutaj mamy zadanie główne i trzeba pojechać do stajni Moorland, porozmawiać z Mają. Nie wiem, co może mieć Maja. Nie wiem, co może mieć Maja do jeźdźców duszy. Jedynie poza tym, że Alex, która jest jeźdźcem duszy, jest ją i jej babcią, to To nie wiem, co ona tak do końca może mieć. I ja tutaj sobie przyciszę trochę, bo pewnie mnie zagłusza to, ale dobra, nieważne. U, jak się ładnie ubrałaś. Pozdrawiam, Laila Silent Cat. Nie wiem, jak się czyta to. Dobra, cieszę się, że tu jesteś, Piper. Czy ty i Snowspark moglibyście mnie podrzucić? No jasne, bo ja to zawsze muszę cię podwozić. Ja każdego. Alex napisała mi wiadomość, że razem z Ann trenują w sadzie przy szlaku ognia. Pan Murland powiedział, że mogę sobie wziąć wolne, ale nie ma żadnych koni. Pojedziemy wspólnie na twoim? Oczywiście mają. A co z tymi końmi za tobą? Loretta zarezerwowała te konie dla jakichś znajomych, którzy przyjechali z Beaviusty. Niestety ty i Snowspark jesteście moją jedyną nadzieją. Pomożecie? Iha! Komitet owacyjny jest w duszy już pędzi. Dobra. No to jadymy, bo w sumie nie ma co. Gdzie ja mam jechać? Dobra, pojadę po prostu na Rancho Starshine i zaraz do was wrócę. Dobra. Jesteśmy już, znaczy ja jestem już tutaj w sadzie. Widzę, że kurczak tu na mnie czeka. O, jaki ładny koń. Maja, udało ci się. Piper i Snowspark mi pomogli. Mam nadzieję, że możemy jeszcze popatrzeć, jak trenujecie. Tak, jesteście w samą porę. Okej. Hej, Piper, dzięki, że podrzuciłaś Maję. Niedługo zaczynamy trening. Linda ma jakiś nowy pomysł, oby tylko znowu nie było cosplayu. Jeśli chcesz dołączyć, to Linda niedługo wszystko wyjaśni. Okej. No to jeszcze raz od początku. W tej misji drzewa to kamienie runiczne spadające zasłonę w rzeczywistości. Już nie rozumiem. Jabłka to ładunki wybuchowe podłożone przez Darkcore. Alex, musisz użyć swojej mocy, by porazić te ładunki elektrycznością. A Ann musi je rozbierać, gdy upadną na ziemię, a następnie przenieść bombę do jednostki usuwającej. Czyli do mnie. Tak, ty świetnie usuwasz jabłka, Meteor. Wiadomo. Zbieranie jabłek przecież to strata czasu. Wiem, że to trudne, Ann była z nas wszystkich najbardziej uzdolniona. Utrata konia duszy jest nie do opisania, ale wciąż jesteś mistrzynią Kręgu Słońca. Nadal musimy być drużyną. W porządku. Wszystko w porządku. Właściwie. Ach. A może to trochę uatrakcyjnimy Piper? Może zbierać jabłka na wyścigi, to znaczy bomby. Brzmi fajnie, na pewno się... Dobra. W sumie brzmi fajnie. Dokładnie, będzie fajnie. Dobrze, tylko się wczuję w swoją rolę. Jezu, jak stanęła.
Ty, Linda, tylko się nie wywal. Jeźdźcy duszy, agenci mistrza szpiegowania odkryli nadciągający kryzys. Darkor podłożyło ładunki wybuchowe na tych kamieniach runicznych. Jeśli ich nie usuniemy na czas, zasłona rzeczywistości zostanie nieodwracalnie rozerwana. Pandoriańska energia może pochłonąć cały jodłowy gaj. Musi nam się udać. To nie są ćwiczenia. To są ćwiczenia. Pogubiłam się. Ja też. Alex jedzie z przodu. Ann i Piper rozbierają ładunki wybuchowe i przyniosą je tutaj do natychmiastowego usunięcia. Skoro już wszystko wiemy, możemy ruszać do akcji. Piper, cudownie, że przyłączasz się do treningu. Jeźdźcy duszy, konie duszy, jedziemy. O, 50 dla konia dostanę, fajnie. Ale ładnie jest ten koń. O Jezu, jak buchło. 2, 1, dobra, ja już nawalam w klawisze. 0. Zebrano jabłko. Zebrano jabłko. I się zatrzymano. Ej, bo Anna już ma tyle co ja. 2, 3. Kurde. Nie, bo ona wygra. Chociaż to nie ma chyba znaczenia, czy ja przegram, czy wygram, ale no zwolnij. Nikt ci nie kazał tak szybko jechać. Halo? Przepraszam, jak się nazywa ten dzisiejszy koń? Już się w tym gubię. Blondie. I tak jak w starych filmach o kowbojach. I poszło nam okropnie. Hej, nie bądź dla siebie taka surowa. Jazda duszy to sport drużynowy. Jeśli jedna z nas wygra, wygrają wszystkie. Nie możemy się po prostu cieszyć tym zwycięstwem. Słodkie jabłka zwycięstwa. Gdzie ja jestem? A, dobra. No ładny jest ten konik, no nie mogę się napatrzeć. Szkoda, że nie da się go kupić takiego z białą grzywą. No. Gratulacje, byłaś lepsza. Było takie, jak foch takie. Gratulacje, byłaś lepsza. A teraz się odwal. Czekaj, możemy chwilę porozmawiać? Coś jest nie tak, jeźdźcy duszy mieli konkretną misję. Wykonywaliśmy swoją pracę i ratowaliśmy sytuację. A teraz spędzamy razem czas, trenujemy i czekamy. Na co? To bezcelowe, jeżeli ciągle czekamy, aż coś się wydarzy, a potem z tym walczymy. To tak, jakby nasze obowiązki jeźdźców duszy miały się nigdy nie skończyć.
Anime Jorvik, zgadzam się z tobą, to bezcelowe. Pierwsze. Tak, ale jak długo? To tylko kwestia czasu, zanim mroczniejsze dusze odzyskają siłę i powrócą, a potem znowu i znowu. Tak bez końca. Spójrz na nią. Nie ma pojęcia, co ją czeka. Cieszę się, że może być zwykłą źrebicą, zanim otrzyma obowiązki konia strażnika. Moja mama była kiedyś lisem duszy i odeszła. Elizabeth została i zapłaciła najwyższą cenę. Jeśli odejdę, to czy będę tchórzem? Nie. Życie to nie tylko ten wspaniały świat, w którym uwięzili mnie moi rodzice. Jednak gdy postanowiłam zobaczyć prawdziwy świat, nie myślałam, że wyląduję tutaj. To przez Frippa i Aiden jesteśmy w takiej beznadziejnej sytuacji. Ja chcę tylko odzyskać swojego przyjaciela. Dzięki za rozmowę. Lepiej jedźmy do pozostałych, żebym nie zepsuła całego dnia. Przyspieszone błyskawicą jabłka są naprawdę smaczne. A, przypieczone. Ta, przyspieszone. Mhm. Tak, podziel się przepisem, Alex. Nie mogę, to rodzinna tajemnica. Claude Milowie nigdy nie zdradzają sekretów. A nie wystarczy po prostu porazić jabłka mocą kręgu błyskawicy? To nie żaden Cicho! Nigdy nie wiadomo, kto nas podsłuchuje. Halo? Z Frippem jest coraz gorzej. Musicie tu przyjechać natychmiast. Coś się dzieje z Frippem. Musimy wracać do Valedale. Ruszajmy natychmiast. Aha, czyli ja mam... Nie, nie mogę pod wózką, prawda? Pod wózką by było szybciej, ale muszę na piechotę. Fajnie. Nie no. Jadę. No niby tak szybko, ale nie jadę najszybciej jak mogłem. Nie wiem, czy czekać, no nie. A, dobra, jadę dalej. Bo to chyba nie zależy, czy oni muszą też jechać. W sensie muszą dotrzeć jakby do celu. Dobra, ja po prostu przejadę ten wyścig, bo to będzie jechanie tylko w te... Do tego Valedale i zaraz do was wrócę. Ogólnie chciałam powiedzieć, że ja tutaj z Concord jadę. Dziewczyny się gdzieś zagubiły. Zaginęły w akcji normalnie. I ja tylko z Concord tutaj dobrze wytrwałyśmy. I teraz będziemy jechać do pokoju Frippa.
Blondie nie może wejść do sekretnego kamiennego kręgu, więc może iść pieszo. A to zdecydowanie nie to samo. Nie martw się, Anna, zostanę z Blondie. Codziennie chodzenie w koło, żeby dotrzeć do tajemniczego kręgu druidów. Zachowanie Alex już dawno przestało mnie zastanawiać. Dobra. To jadymy co po prostu do tego portalu. No byłam. Co my teraz mamy zrobić? No, głupie pytanie. Przecież iść do pokoju Frippa. To jest najgłupsze pytanie, jakie mogłam zadać kiedykolwiek. Dobra. To był chyba ten portal. Dobra. <gasps> Jaki słodziak! Ale ma kitę wielką, ej! Jak jakbym normalnie dotknęła tego. Ja pierdzielę. Chociaż teraz nie kojarzy mi się z wiewiórką, tylko z lisem bardziej. Ale dobra. Słodziak! Dobra. Chyba jesteśmy już wszyscy. Tak. Jeszcze tak się rozejrzałam, czy jesteśmy. A dobra. Bardzo się denerwuję, ale przed prawdą nie ma ucieczki. Posłuchajmy, co Avalon ma do powiedzenia. Co się stało? Co u niego? Gaśnie. Aaaa! Myślałam, że on już zniknął. Ej, ale w ogóle zapomniałam jeszcze powiedzieć, że ten nowy Fripp będzie tylko w tych nowych zadaniach. Tylko w tym zadaniu będzie taki nowy i jeszcze w przyszłych, ale na przykład już wcześniej jak robicie se, to nie będzie taki nowy. Zaczyna być przezroczysty, jakby świat przeczył go istnieniu. Jego, znaczy się. To niesprawiedliwe. Oddać swoje życie, byście mogli mnie znaleźć, a ja nawet się z nim nie pożegnam.
Jeszcze nie odszedł, Ann. Musimy mieć nadzieję. Nadzieja w niczym nie pomoże. Lisa, ulecz go, jesteś mistrzynią kręgu gwiazdy? Udowodnij to. Próbowałam. Nie wiesz, że próbowałam? Już dobrze, Lisa. Fripp jest już poza zasięgiem światła Aiden. Ziemia go odrzuca. To zabierzmy go do Pandorii. W końcu stamtąd pochodzi, nie? To niemożliwe. Fripp został wygnany podczas kataklizmu, który połączył nasze światy. To dlatego nie mógł do mnie dołączyć podczas mojego treningu. Jego ciało znajduje się poza czasem i przestrzenią. Nie należy ani do rzeczywistości, ani do nierzeczywistości. Czyli nie możemy mu pomóc. Potrzebowalibyśmy cudu. Cuda to nasza specjalność. Czy choć raz nie moglibyśmy po prostu mieć szczęście? Cuda to nasza specjalność. Masz rację, nie jesteśmy bezsilni. Jesteśmy jeźdźcami duszy. Nie poddam się. Też się nie poddam. W tym pokoju musi być coś, co nam umknęło. Coś, co pozwoli nam uleczyć Frippa. Ciekawe tylko co. Teraz ja mam czegoś szukać, tak? A może spojrzymy w niebo. Fripp zawsze patrzył w górę. Czasami myślę, że on wcale nie pochodzi z Pandory, ale z jakiegoś najdalszego miejsca. Choć nie mam wątpliwości, że niebieskie krainy skrywają ważne informacje, teraz potrzeba nam bardziej przyziemnej wiedzy. Dopiero teraz zauważyłam, że ma takie niebo. Może któryś z kryształów ma moc uzdrawiania. Nie, jeżeli miały kiedyś jakąś energię, to już są puste. Możesz mi wierzyć, znam się na tym. To jakieś książki. Pięciolistnej koniczyny? To jest ta Idrisowa, co nie? Chyba. Co znalazłaś, Piper? Pięciolistną koniczynę mojego crusha. Pięciolistną koniczynę, którą mamy od Idrisa. No jasne. Oczywiście skupiliśmy się na magii druidów, a przecież są inne sposoby. Koniczyna, co jest takiego wyjątkowego w koniczynie? Czarownica Pi używała takich koniczyn do tworzenia koni dla mlecznych jeźdźców, tak? Tak, a Iris mówił, że ta konkretna koniczyna jest 2 razy silniejsza. Piper, to twoja zasługa. Evergrey, myślisz, że ta koniczyna pomoże Frippowi?
Nie wiem, nie władam tak potężną magią. Jednak jarwickie czarownice potrafią przeprowadzić niesamowite transformacje, mając taki talizman. Transformację. W takim razie warto spróbować. Ale kto będzie wiedział, jak jej użyć? Piper, masz jakiś pomysł? Możemy spytać P. Idris, w końcu to jego koniczyna. Pani Holdsworth może wiedzieć, co robić. No Idris, w końcu to jego koniczyna. Zaufałabyś mu po tym, jak zmienił cię w konia? Mogłaś nawet nie wrócić do swojej prawdziwej postaci. Módlmy się do Aiden, byśmy już nigdy niczego od niego nie potrzebowali. Ale kto będzie wiedział, jak... Czyli nie mogę od Idrisa. Dobra, no to Pi. Pi zdecydowanie nie. Nie będziemy pomagać Darkor. Pi i Fripp mają swoje zaszłości. Ona nie jest godna zaufana. No przecież jest. O co ci chodzi? Ona jest dobra już. Pani Holdsworth, tak. Elizabeth jej ufała. Nienawidzę rozmawiać z czarownicami na takie delikatne tematy, ale nie mam nic przeciwko rozmowie z panią Holdsworth. Co za wspaniałomyślność. Mam nadzieję, że okażesz pani Holdsworth więcej szacunku, gdy już przyjdzie. Co? Czarownica tutaj? W tym najświętszym miejscu, o rany, o rety. Braciszku, twoja nieufność wobec czarownic byłaby urocza, gdyby nie fakt, że znika ze zwykłego braku tolerancji. W takim razie ustalone. Piper i ja poprosimy panią Holdsworth, żeby tu przyjechała. Skoro wracamy do Moorland, to ja z wami i podwiozę Maję. Niech Aiden ma was w opiece. No dawaj, gadaj ze mną. Mam nadzieję, że pani Holdsworth będzie mogła pomóc. Jest najlepszą i ostatnią nadzieją, jeśli chcemy ocalić Frippa. I to już na tyle będzie w tym odcinku. Ja nie będę robiła tych zadań. Nagram wam drugą część, ale to później, bo już nagrywam 20 minut, a jeszcze opublikowanie tego to trochę mi zajmie, a jeszcze będę musiała się spakować, bo będę jechała do taty i zbytnio też nie mam czasu właśnie, żeby nagrać wam wszystko, bo te zadania są długie. Więc na przykład jutro albo postaram się może jeszcze dzisiaj nagrać wam tą drugą część. I to tyle. I pa pa!